No jest to bardzo przykra sprawa, że po prostu człowiek zostaje na pastwę losu sam ze sobą, skoro mamy pomoc społeczną w Sączu.
No niestety. Takie życie.
Mamy pomoc społeczną? To powiedz mi, co to jest, kurwa mać.
Kolega również to samo ma.
Dzień dobry, a pan ma jak na imię?
Artur.
Pan Artur, tak?
Co to jest?
No proszę pana, tutaj ktoś nosił takie gazetki, że będziemy przyjmować emigrantów. Z tego co tam pamiętam, to różne są imigrantów, dokładnie z tego co wiem, to mają dostawać zasiłki
Imigrantów, nie emigrantów.
Wojenny.
ponoć w okolicach 1800 zł na miesiąc.
Tak?
Zakwaterowanie, jedzenie, wyżywienie.
A teraz powiedz mi w ten sposób. No, przepraszam, że mówię na ty, no ale mniej więcej jesteśmy rówieśnikami. Skąd się biorą te pieniądze na imigrantów, a nie ma dla ludzi biednych?
No taki mamy państwo.
Czyli co trzeba zrobić?
Ponoć jest bardzo opiekuńcze. A proszę mi powiedzieć, a pan był w opiece społecznej, że pan pomogli zakwaterować się na przykład tutaj w domu dla bezdomnych?
Tak. Tak.
I co?
Ja nie pochodzę z Sącza.
Czy jak nie pochodzi pan z Sącza, to jest pan po prostu wyrzutkiem w Polsce, we własnym kraju, tak?
Tak.
To aż, aż przykre. A co panowie myślicie o tych właśnie uchodźcach niby, którzy będą przyjeżdżać?
To znaczy, oni mi osobiście nie zaszkodzili. Ale dla mnie to jest głupotą, skoro kraj nie ma...
Są to bogaci ludzie, oni płacą za to dostarczenie ich do Unii Europejskiej około od 4 do 8 tysięcy euro. Z tego co wiem, z niektórych informacji wynika, że od 7 do 14 tysięcy euro.
Tak, bo powiedzmy sobie szczerze, pani Ewa Kopacz wchodzi, brzydko powiedziawszy, pani Angeli Merkel w dupę.
Bo się jej boi.
Bo się jej boi, to prawda.
Dokładnie taka prawda. No.
Faktycznie tak to wygląda, że po prostu wszystko jest robione pod to, żeby...
Czytałem teraz właśnie.
Żeby się przypodobać, bo myśli, że dostanie pomoc z Niemiec. Myśmy już dostali dwa razy pomoc z Niemiec.
A powiedzcie mi panowie taką rzecz, co myślicie o tym, bo tak, bo ja też uważam, że pani nasza premier, pani Kopacz, to raczej nie działa w interesie Polski i Polaków. Prawda to jest?
Nie, no według mnie, no niestety taka jest prawda.
A co myślicie o panu Donaldzie Tusku? Dostał fantastyczną posadę za ogromne pieniądze i chyba dlatego musimy w tym momencie po prostu robić to, co Niemcy nam kazują, tak?
No,
Tak myślicie też, jak ja?
coś w tym jest.
Ja bym się z tym zgodził.
Wiecie co, no dla mnie... Zgodziłby pan się. No dla mnie to jest troszeczkę dramat, że po prostu nam, Polakom, my przedtem patrzyliśmy, pan Rysiek pokazywał nogę, gdzie ma ropę, larwy.
Tak?
No dla mnie to jest po prostu fizycznie dramat. Pan też?
To samo ma.
Tylko że ja mam już lekko wygojoną.
No masakra. No, a pan na przykład na opiekę na szpitalną, lekarską, jakąś oczyszczenie tej rany nie może liczyć?
On ma nogę krótszą.
Ja mam nogę krótszą o 4 cm. Mam niesprawną prawą rękę.
Jest pan osobą niepełnosprawną całkowicie.
Tak.
A w Nowym Sączu jest pan Leszek Langer, który jest pełnomocnikiem pana prezydenta Ryszarda Nowaka do spraw osób niepełnosprawnych. Nie próbował pan po prostu uzyskać jakiejś pomocy?
Nie byłem nigdy u niego, po prostu ja nie jestem z Sącza, ja tu jestem bardzo krótko. No, to jest okres jakiegoś 2 miesięcy.
A co w zimie?
Co?
Czy pana przyjmą tutaj do ośrodka w razie czego?
Wątpię.
No niech pan nie żartuje. To co, pan będzie spał na śniegu, na polu, na mrozie, na wietrze?
Nie no.
Tu pod tą kratką? Ta kratka w zimie też daje ciepło?
Też daje ciepło, ale to nie no.
To nie jest to.
Są jeszcze klatki.
Jest ciepło, ciepło od pasa w górę, ale w nogi zimno.
No w nogi zimno, bo nogi są na ziemi.
No.
Wiecie co, no powiem szczerze, że dla mnie to jest dramat, po prostu i bardzo wam współczuję. No nie wiem, ja spróbuję dowiedzieć się w Nowym Sączu w opiece społecznej.
No taka jest prawda, no.
Mamy taki fantastyczny socjal, będziemy rozdawać pomoc ludziom, którzy przyjeżdżają do Europy po zasiłki. Oni wcale nie mają zamiaru ani pracować, ani powiększać naszej gospodarki.
Tak. Powiem w ten sposób. Gdybym mógł wrócić do pracy, zrobiłbym to z miłą chęcią.
No pan jest osobą niepełnosprawną i to w sposób znaczny. Jeżeli tutaj pan ledwo chodzi, o kuli, rękę ma pan niepełnosprawną, jak pan mówi, no jest to straszne dla mnie.
No ja przez 7 lat prowadziłem firmę remontową. I z nogą zaczęło się od ropnego zapalenia stawu kolanowego. Po prostu, no jak to się mówi, robiło się bez ochroniarzy na kolanach, jak się kładzie płytki, no to... No ale to człowiek był młody.
Robiliście po to, żeby żyć normalnie, żeby mieć jakieś pieniądze.
To znaczy nie, robiłem po to, żeby wyżywić sobie rodzinę, utrzymać mieszkanie. Z jednego się cieszę, no z tego, że mam syna zabezpieczonego, bo teraz skończył mi w sierpniu 17 lat. Wiem, że na start życiowy ma.
Powiedzcie mi panowie, jak wy widzicie swoją przyszłość w najbliższych latach, w najbliższych miesiącach?
Czarną.
Macie jakiś plan na życie? Chcielibyście? Macie jakieś marzenia? Przecież każdy człowiek ma marzenia.
Ja też powtarzam słowa kolegi, też czarno widzę.
Owszem.
A marzenia jakieś, panie Ryśku?
Marzenia? Chciałbym ci coś zjeść gorącego, o.
I nie ma panu kto nawet tego...
Takie mam marzenie, o. Nie, bo tylko zupę mam w Caritasie od poniedziałku do piątku.
Aha, a w niedzielę po prostu może pan się ogrzewać tylko.
W sobotę i w niedzielę nie ma zupy w ogóle.
Czy uważa pan, że to jest wszystko sprawiedliwe, co się dzieje?
Nie, to nie jest sprawiedliwe.
A jak pan myśli, kto jest za to winien, za ten system? Przecież mamy pomoc społeczną rozbudowaną.
Moje zdanie winien jest cały rząd.
Nie pomaga nic.
Nie. Pomaga tym, co nie trzeba.
Pomaga, ale sobie.
Sobie pomaga.
Tak.
Tym, co nie trzeba.
Biedny nie dostanie, a on się nakarmi. Jakby nie patrzył, diety poselskie.
A wiecie panowie, że gdybyście na przykład byli takimi uchodźcami niby naszymi, to byście dostali fantastyczne zapomogi, opiekę medyczną, wyżywienie, ubrania, mieszkanie, czystą pościel.
No ale ja bym się wtedy głupio czuł.
Prawda?
Ja bym się głupio czuł. Dlaczego ja mam dostawać, a Polak biedny ma biedować.
Ale ja mówię o tych uchodźcach, co płacą ogromne pieniądze i oni mają telefony komórkowe po kilka tysięcy złotych najczęściej.
Piszę tu, bardzo elegancko ubrani.
Dokładnie.
TVN też pokazał, że kobiety i dzieci i samych młodych mężczyzn umięśnionych, silnych.
Pieniądze, wszystko, no. No i pisze, przed 30, dobrze ubrani. Teraz czytałem.
Jakbyście mogli w dwóch słowach powiedzieć coś naszemu rządowi, prezydentowi Polski, czy który niewiele może, czy pani Kopacz, minister, w dwóch słowach.
W dwóch słowach? Zmień się.
Czy tak grzecznie, elegancko, nie?
No nie.
Przynajmniej macie kulturę, chłopaki.
Moja matka po prostu powiedziała mi coś tego, bo moja matka nie żyje od parunastu lat, że kultura to jest coś takiego, czym człowiek się nie zaraża przez dotyk ręki.
Tak w środowisku czasami chodzi taka pogłoska, czy taka plotka, że ludzie po prostu, którzy siedzą pod ratuszami bezdomni, oni najczęściej to wybierają z własnej woli, że oni nie chcą żadnej pomocy, że to są ludzie zwyrodnialcy, że to są ludzie niegrzeczni, niekulturalni, klną, tylko biją, rozbijają się. Możecie to potwierdzić?
To jest błąd.
To jest kłamstwo.
Kłamstwo, to wielkie kłamstwo.
Ja uważam, że jesteście takimi samymi ludźmi jak ja, bo może wam się troszeczkę gorzej życie poukładało, natomiast państwo polskie ponoć jest socjalne, ponoć jest opiekuńcze. Niestety, ale to jest chyba tylko
Tak?
Teraz
Popatrzmy na to,
teoretycznie.
z panem rozmawiam, ja mam łzy w oczach.
Panie Ryśku, no ja się panu wcale nie dziwię.
No.
powiem w ten sposób. Popatrzmy teraz na to, co robią małolaci. Ćpanie, chuliganka. Dla nich to jest normalność.
Panowie, ja spróbuję wam zorganizować później jakiś ciepły posiłek. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas. Trzymajcie się.
Nie ma sprawy.
Lewą ręką, bo prawą pan niesprawną.
Dokładnie, no, nie będę za to przepraszał, no bo raczej głupio by było, żebym przepraszał.
W waszym imieniu spróbuję po prostu dotrzeć do ludzi zajmujących się opieką społeczną, żeby określili się, co mogą zrobić w takich sytuacjach, bo dla mnie to jest dramat. Ja wiem, że dzisiaj w nocy była bardzo niska temperatura.
No spaliśmy akurat na klatce.
Na klatce, to panowie się bili.
No to nie, mówiłem, no.
Wiecie co, ja was cenię za niesamowitą jedną rzecz. Szczerość. Taką szczerość, prawdziwość. Nie opowiadacie mi bajek, tylko mówicie jak jest. Ale faktycznie, no ja to
No ale
Tak, bo jest taka prawda, szczerość nie gubi.
wiem, ja to widzę. A co człowieka?
Co gubi? Kłamstwo.
Prawda?
Kłamstwo.
jak to się mówi, kłamstwo ma krótkie nogi.
Panowie, serdecznie dziękuję za to, że powiedzieliście parę słów do kamery. Ja myślę, że po prostu wykorzystam to tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie ktoś zaczął myśleć. Po prostu myśleć o tym, że po prostu mamy Polaków. Ludzi, którzy kiedyś pracowali po to, żeby budować dobrobyt w tym kraju i dzisiaj po prostu wy jesteście pod fantastycznym budynkiem.
I dostaliśmy kopa w dupę.
To jest miejsce, gdzie urzęduje prezydent Nowego Sącza.
Pięknie. I dzięki Bogu, że okienko grzeje.
I tutaj jest okienko od restauracji, gdzie jest troszeczkę ciepła.
I dzięki Bogu, że grzeje, no.
I tym się po prostu w tym momencie posilacie.
Ale wyganiają.
Wyganiają. Kto wygania?
Tak. Straż Miejska, policja.
Straż miejska policja.
No jak wyganiają was, to gdzie idziecie?
Nie, tylko patrzą, czy jest czysto.
Aha, no przecież wy nie brudzicie tutaj.
Ale nie, jeżeli jest czysto, siedźcie sobie.
Aha.
Tylko żeby nie było zapałek, petu, o.
No dobrze, ale jak na przykład chcecie załatwić potrzeby fizjologiczne, wysikać się,
To są miejsca,
Mało jest miejsc. Jest dużo takich
gdzie
ale nie macie
miejsc.
można to zrobić.
fizycznie takiej normalnej ubikacji, jak większość tych ludzi czy uchodźców.
Nie, no. Sącz pod tym względem jest bardzo ubogi.
No tak, nie mamy publicznych toalet. Kiedyś były, w rynku była kiedyś
Ale to nawet nie o to mi
Było w
dawno temu.
chodzi.
rynku dawno, tak.
Chodzi mi o zwykłe to i to je. Trudno jest postawić to i to je, tak jak o.
No a tutaj są to przy tych restauracjach, przy tych parasolach?
Nie, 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 nie. Są tak, ale tak. Tylko powiedzcie, że masz zapłacić.
Aha. Czyli od was bezdomnych ludzi bez pieniędzy też chcą pieniądze?
Tak,
No tak, no
Od każdego jednego, od
za skorzystanie.
niby do właścicieli, ale to faktycznie to nie macie żadnej pomocy, nawet w załatwieniu swoich potrzeb fizjologicznych.
każdego jednego, no. I to moje koleżanki, moje koleżanki.
Tak.